Jesteśmy przed kościołem ewangelickim Wang i stąd będziemy próbować zdobyć Śnieżkę.
Karkonosze nie są górami wysokimi, ale ich klimat, zwłaszcza w wyższych partiach, jest surowszy niż w Beskidach. Zdaniem niektórych przypomina nieco nawet klimat alpejski. Zima w Karkonoszach kończy się często dopiero w kwietniu. Czas bez przymrozków u podnóża tych gór to około sto pięćdziesiąt dni w roku. Średnia roczna temperatura na Śnieżce wynosi tylko cztery dziesiąte stopnia Celsjusza.
Więc w oddali widzimy góry z przesuwającymi się chmurami. Wiatr wieje od strony czeskiej, to znaczy, że tam prawdopodobnie nie ma najlepszej pogody. Wszystkie te wiatry właśnie od tamtego południowo-zachodniego kierunku wieją. Natomiast po stronie polskiej widzimy piękne słońce i wspaniałe przyjaśnienia. No to znaczy, że, że jednak ta pogoda, miejmy nadzieję, że będzie nam jakoś sprzyjała, przynajmniej w pewnych częściach naszego szlaku. Znajdujemy się teraz na Słoneczniku, jak głosi tablica informacyjna, tysiąc czterysta dwadzieścia trzy metry nad poziomem morza i za mną widać piękne skałki. No tutaj, jeżeli chodzi o, o ich genezę, to jest następująca. Te skały, które tutaj spotykamy, to są skały z grupy granitoidów. Większość tych tego typu, można powiedzieć, ostańców wyodrębniła się w epoki lodowcowej, kiedy to woda, która wchodziła w szczeliny, które powstały wcześniej w skale, zaczęła zamarzać i cały ten proces prowadził do, do rozsadzania skał. Kociołek wietrzeniowy.
Śnieżka, na którą dziś idziemy, według najnowszych obliczeń liczy tysiąc sześćset trzy metry, dwadzieścia dziewięć centymetrów i sześć milimetrów względem średniego poziomu Morza Bałtyckiego. Jest nie tylko najwyższym szczytem Karkonoszy i Sudetów, ale też najwyższym szczytem Republiki Czeskiej. Warto zaznaczyć, że to najwybitniejszy szczyt Polski i Czech. Wybitność należy rozumieć jako różnicę wysokości między szczytem a najniższą otaczającą go warstwicą. Śnieżka należy do korony Europy i oczywiście do korony Gór Polski. Komuś, kto przywykł do Karpat, aż trudno uwierzyć, że w górach może być taka droga prowadząca w kierunku najwyższego szczytu Sudetów. Określenie Śnieżka było używane już w dziewiętnastym wieku, a pochodzi od przymiotnika śnieżna, czyli pokryta śniegiem. Nazwa odzwierciedla rzeczywistość. Śnieg można tu zobaczyć od października do maja. Następuje nerwowe odliczanie, ponieważ siedzimy w schronisku Śląski Dom i wyczekujemy na atak szczytowy na Śnieżkę w odpowiednim momencie, żeby było jak najwięcej słońca. Ale już jest nerwówka, wszyscy już się próbują pakować, przygotowywać.
Pakujemy się już od pół godziny albo od czterdziestu pięciu minut, czekając na okna pogodowe.
Naszym naczelnym dzisiaj hasłem jest to, żeby...
Nie wyjść za szybko.
<laughs> Więc sytuacja jest wyjątkowa, ale naprawdę z każdą minutą pogoda jest coraz lepsza. Jest trzynasta piętnaście, ruszamy. No i warto było poczekać. Śnieżka znana jest z silnych wiatrów. W ciągu roku takich wietrznych dni można naliczyć około dwustu, czyli w sumie blisko siedem miesięcy. dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące czwartego roku zarejestrowano na Śnieżce średnią dziesięciominutową prędkość wiatru wynoszącą dwieście trzydzieści cztery kilometry na godzinę. Najwyższa odnotowana na stacji prędkość wiatru to w porywach dwieście osiemdziesiąt osiem kilometrów na godzinę. Niektórzy podają, że dziewiątego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku wiało jeszcze bardziej, bo prędkość wiatru miała wynieść aż trzysta czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. Nie ma jednak na to wystarczających dowodów.
Wielki huk, generalnie wiatr.
Gdzieś musiał uderzać o skały, nie? O tą trawę, o to wszystko.
Tak, pewnie tak. No tutaj o, o cały ten stok górski.
Co tak wieje? Zwykle wśród powodów silnego wiatru wymienia się brak zalesienia masywu, przez co opór powietrza jest mniejszy, oraz położenie pasma górskiego na osi północny zachód, południowy wschód, przez co większość frontów atmosferycznych z nad Polski uderza w masyw, wzmagając tym samym wiatr. Chyba można by jeszcze dodać wspomnianą największą wybitność samego szczytu. Na szczycie znajduje się kilka obiektów. Najważniejsze z nich to kaplica Świętego Wawrzyńca z tysiąc sześćset sześćdziesiątego piątego roku i obserwatorium meteorologiczne po stronie polskiej oraz budynek czeskiej poczty i górna stacja kolejki linowej po stronie czeskiej. Ze względu na położenie Śnieżki w okolicach góry można zaobserwować ognie Świętego Elma, widmo Brockenu, Glorię oraz opady z mgły i szadzi. Przy sprzyjających warunkach widoczność może osiągać około dwustu kilometrów. Ze Śnieżki schodzimy drogą jubileuszową. Przecina ona tak zwaną rynnę śmierci. Chodzi o żleb, który łączy szczyt z kotłem Łomniczki. Zimą rejon ten jest skrajnie niebezpieczny, dlatego droga jubileuszowa jest zamykana.
W drodze powrotnej przechodzimy przez kocioł Małego Stawu. Powstał on prawdopodobnie w czasie ostatniego zlodowacenia. Na dnie kotła powstało jezioro cyrkowe. Zimą schodzą tu liczne lawiny, dlatego też szlaki bywają zamykane. Jest to niezwykle urocze miejsce, chętnie odwiedzane także ze względu na wybudowane tu schronisko Samotnia. Należy ono do najstarszych schronisk w Polsce. Obecny budynek znajduje się na wysokości tysiąc sto dziewięćdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza, czyli dwanaście metrów powyżej lustra wody. Szczególną postacią współczesnej historii Samotni jest Waldemar Siemaszko, zasłużony działacz P T T K, ratownik K O P R, przewodnik, lawinoznawca. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku został on kierownikiem tego schroniska. Po jego śmierci przez wiele lat schronisko prowadziły jego żona i córka. piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Samotnia została przekazana nowym dzierżawcom. Decyzja ta odbiła się szerokim echem wśród turystów. Kościół Wang raz jeszcze, czyli koniec naszej wyprawy.
No na pewno była to bardzo ciekawa trasa, szczególnie ten odcinek, kiedy wchodziliśmy na Śnieżkę. Ona właśnie w tym momencie, można powiedzieć, była odsłaniana przez chmury, które, które wcześniej ją zasłaniały. Trafiliśmy na takie swoje okno pogodowe, więc było bardzo fajnie.
Wielki wiatr na Śnieżce. Yy, najwyższy szczyt w moim życiu. Zmęczony, ale szczęśliwy.
A ja byłem o tam, tam, tam.